pierwszego września obchodziliśmy już osiemdziesiątą szóstą rocznicę wybuchu drugiej wojny światowej. W gminie Kaczory zginął kapral Piotr Konieczka, który uznawany jest za pierwszą ofiarę wojny. Szef MON Władysław Kosiniak-Kamysz wręczył w Śmiłowie rodzinie patent oficerski na stopień podporucznika. Konieczka zginął o godzinie pierwszej czterdzieści, broniąc posterunku Straży Granicznej w Jeziorkach. Uroczystości upamiętniające męczeńską śmierć Piotra Konieczki odbyły się w Jeziorkach oraz w Zelgniewie. Władze gminy na czele z burmistrzem Brunonem Wolskim złożyły wiązanki kwiatów pod obeliskiem Piotra Konieczki w Jeziorkach oraz pod tablicą upamiętniającą ofiary drugiej wojny światowej w Zelgniewie.
Szanowni Państwo, to jest naprawdę szczególna chwila, w której możemy oddać hołd i cześć pamięci tych wszystkich, którzy zginęli i właśnie w tym dniu pierwszego września, ale i też w całej drugiej wojnie światowej. Obyśmy nigdy nie musieli doświadczyć takiego czasu, gdzie pożoga wojenna dotknie również nas. Dziękuję panu burmistrzowi i na pana burmistrza ręce składam podziękowania dla wszystkich mieszkańców gminy Kaczory, którzy w ten sposób upamiętniają, począwszy tutaj od Jeziorek, przez Zelgniewo i wszystkie inne miejsca, właśnie tę pamięć związaną z tymi ludźmi, z ich bohaterską śmiercią, oddaniem życia za to, że my dzisiaj możemy żyć w wolnym kraju.
Tegoroczne obchody miały szczególnie podniosły charakter. Punktualnie o godzinie dwunastej w kościele w Śmiłowie odprawiono mszę świętą, w której uczestniczył między innymi wicepremier Władysław Kosiniak-Kamysz, wicewojewoda wielkopolski Jarosław Maciejewski, starosta pilski Rafał Zdzierela oraz burmistrz miasta i gminy Kaczory Brunon Wolski. Następnie dalsza część uroczystości odbyła się na cmentarzu w Śmiłowie. Piotr Konieczka został uhonorowany pośmiertnym awansem na pierwszy stopień oficerski. Decyzję tę podpisał prezydent Karol Nawrocki.
Wchodzimy bardziej na lewo. Dajmy manewr orkiestrze. Orkiestra, kierunek na lewo, marsz!
Hymn państwowy!
osiemdziesiąt sześć lat temu zmieniły się na trwałe losy świata, Polski, historii naszych rodzin, naszych domów. Polska w brutalny sposób została zaatakowana przez niemieckiego najeźdźcę, a tym samym rozpoczęła się najkrwawsza, najbardziej okrutna w historii świata, w historii Polski wojna. Wojna wyniszczająca, wojna, która zabijała, która prowadziła do upadku państwa, która niszczyła. Ta ideologia śmierci niesiona najpierw od niemieckiego, a później od sowieckiego najeźdźcy, na trwałe zmieniła nasze życie, naszą historię. Jesteśmy dzisiaj w Śmiłowie, w małej miejscowości, ale jesteśmy tłumnie zgromadzeni, bo pamiętamy. Śmiłowo pamięta, a przez to Polska pamięta. Jeśli jest pamięć w najmniejszej z naszych miejscowości, jeżeli jest pamięć w naszych domach, jeżeli jest pamięć w naszych rodzinach, to znaczy, że odrabiamy tą brutalną, trudną, twardą lekcję historii po raz kolejny. Około północy już zaczyna się robić nerwowo z nocy trzydziestego pierwszego na trzydziestego pierwszego sierpnia na pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Kapral Piotr Konieczka, który został powołany do armii na wiosnę, dzień wcześniej najprawdopodobniej był na swojej ostatniej przepustce. Wrócił na swój posterunek przygraniczny niedaleko, stąd była właśnie granica przebiegająca pomiędzy Polską a Trzecią Rzeszą. I na tej granicy pełnił służbę w oddziale kilkuosobowym. I koło godziny pierwszej w nocy, pierwszej dwadzieścia, zostali zaatakowani. Huk wystrzałów i napad. Niewypowiedziana wojna. Piotr Konieczka osłaniał swoich żołnierzy. Mając do dyspozycji karabin maszynowy, osłaniał tych, którzy ratowali swoje życie. Stał na posterunku do samego końca. Bronił tego, do czego został powołany, granic państwa polskiego. To nie jest kreska na mapie. To jest obrona naszych wartości, właściwości, nas jako narodu, nas jako rodziny polskiej, naszego domu. Bronił swojego domu, a przez to bronił naszego wspólnego domu, któremu na imię Polska. Złożyłem wniosek do prezydenta Rzeczpospolitej Po tych rocznych pracach nad upamiętnieniem kaprala Piotra Konieczki. I z najwyższą przyjemnością za chwilę wręczę patent oficerski rodzinie. Bo decyzją prezydenta Rzeczpospolitej wydaną w ostatnich dniach stwierdzam, że Piotr Konieczka, syn Filipa, w uznaniu zasług z tytułu udziału w walkach o niepodległość państwa polskiego, pośmiertnie z dniem dwudziestego dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku został mianowany na stopień podporucznika Wojska Polskiego.
Niech ta chwila zadumy będzie dla nas impulsem do dalszego działania, by prawda o bohaterach z naszej ziemi była żywa, przekazywana z pokolenia na pokolenie i obecna w sercach młodych Polek i Polaków. Cześć i chwała bohaterom.
Jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, że pan, pan minister, pan premier dzisiaj przybył, żeby właśnie tutaj jeszcze wyróżnić tych tutaj właśnie naszych mieszkańców, którzy osiemdziesiąt sześć lat oddali to, co najwartościowsze, oddali swoje życie, prawda, po to, abyśmy my dzisiaj mogli tu się spotykać, abyśmy my mogli żyć w wolnej Polsce i aby nam się dobrze działo. Także serdecznie, serdecznie, panie premierze, dziękuję. Dziękuję wszystkim, którzy tutaj przybyli, dziękuję posłom, dziękuję panom marszałkom, panu wojewodzie Jarosławowi Maciejewskiemu. Tutaj szczególne podziękowania. Wspomniał tutaj pan starosta, że właśnie to jest główny organizator i zobaczcie, co tu się stało dzisiaj, że tyle pocztów sztandarowych, że tyle ludzi jest obecnych i oddaje cześć właśnie tym mieszkańcom. Gmina Kaczory była położona na pograniczu z Trzecią Rzeszą, a więc tu niedaleko, bo pięć kilometrów stąd przebiegała granica. Jeszcze raz, panie premierze, serdecznie dziękuję. Naprawdę to jest dla nas wielkie wyróżnienie, dla mieszkańców naszej gminy również. Serdecznie dziękujemy.
Szef M O N zapowiedział jednocześnie, że to nie wszystko. W najbliższym czasie jedna z jednostek w województwie zachodniopomorskim będzie nosić imię podporucznika Piotra Konieczki. Na cmentarzu w Śmiłowie odbył się także apel poległych i salwa honorowa. Następnie liczne delegacje złożyły wiązanki kwiatów na grobie kaprala Piotra Konieczki.
Dalsza część uroczystości odbyła się na miejscowym stadionie, gdzie wystąpiły dzieci ze szkoły podstawowej w Śmiłowie.